Uszanowaneczko, ludzie i ludziowie, dzisiejszy odcinek jest tym najważniejszym, bo to jest ostatni odcinek z ery odnawiania Starego Świata i kolejny, który nadejdzie po nim, będzie początkiem Modern Ery, gdzie będziemy już grali na najnowszej wersji gry i dołączy do nas mój brat. Teraz natomiast pokryjemy łącznie materiał z 10 i 11 odcinka serii, więc będzie całkiem sporo do roboty. Zaczynamy od wydrążenia dodatkowego piętra w naszej bazie. W niedalekiej przyszłości będzie tam nasza farma pszenicy. Wykopałem też to takie dziwne pomieszczenie, które kiedyś miało być generatorem kobla. Ale myślę, że przerobię je na coś innego, tylko jeszcze nie mam pomysłu na co. Raczej mi się nie przyda w obecnej formie. Jak macie jakieś fajne pomysły na to, co można by tutaj umieścić, to piszcie w komentarzach. A tu jest slot na farmę. Na razie jednak pójdziemy do naszej kopalni, bo póki co mamy trochę większe priorytety od pożywienia. Jak widzicie, już całkiem sporo trawy jest w naszych podziemiach, dzięki temu legendarnemu Endermanowi, bo nawet udało mi się ją tak nisko doprowadzić. Obecnie znajdujemy się na wysokości 10. I tak, poszliśmy do kopalni, by spełnić nasz obowiązek i wykopać te same diamenty, które znalazłem w starej serii. To się na pewno przyda na później. Kolejno zacząłem szykować miejsce pod mur, który był ostatnią dużą rzeczą, jaką zbudowałem na tym świecie w starej serii. Przyniosłem już część materiałów na górę, żeby później zaoszczędzić trochę czasu. Jak byłem mały, dużo grałem w twierdzę i jestem prawie pewien, że inspirowałem się tą grą, gdy wpadłem na pomysł, żeby zbudować ten mur. Tylko mnie trochę poniosło w trakcie budowania.
No i tak ten mur właśnie z tej strony wygląda, niezbyt apetycznie.
Także no, to zajmie dużo czasu. Już nawet zdążyłem zwalić taką prostą rzecz, jaką jest postawienie schodów. Teraz muszę je rozwalić i zrobić od nowa. Oczywiście próbuję też umieścić ten mur tam, gdzie kiedyś znajdował się na tym świecie. A to oznacza analizowanie starych nagrań i porównywanie terenu. Trochę zbyt dużo czasu mi to zajęło, ale w końcu udało mi się wyznaczyć granicę tego muru. No i prawie się zabiłem, budując wieżę, ale to nic nowego. Tym razem zrobiłem trochę inny dach, żeby nie było tak monotonnie. I tak pewnie wszystko wygląda beznadziejnie przez to, jak YouTube'owa kompresja masakruje taką ilość ruchomych pikseli. Tekstura cobblestone'a nie jest przyjazna tego typu filmom. Tyle na razie udało mi się zamurować. Tam dalej ciągnie się tylko sam obwód póki co. Tu jest nasze jeziorko. A tam widać naszą wielką dziurę. Wieża wygląda teraz trochę inaczej niż kiedyś, ale myślę, że wyszło to na dobre. Na dole jest taka mała piwnica, gdzie kiedyś miała znajdować się zbrojownia. W samym murze nic nie wydrążyłem, bo przyznam, że mi się nie chciało. I tak nie widzę żadnego w tym pożytku. Okna teraz są szersze niż poprzednio, ale dalej zrobione są z odwróconych do góry nogami schodów. Na tych starszych wersjach raczej mało możliwości było, jeśli chodzi o dekorowanie wnętrz.
Przynajmniej postarałem się, żeby zrobić bardziej kształtny sufit. I to w sumie tyle było w 10. odcinku starej serii. Wydaje się mało, ale mimo wszystko też zajęło mi to jakiś czas, żeby to odbudować. Czas przejść do kolejnego, 11. odcinka, bo tam już było ciekawiej. Ale najpierw... Pamiętacie, jak w poprzednim odcinku mówiłem wam, że nie przepadam za owcami? To zobaczcie ten fragment ze starego odcinka.
Tam jest ta owca, która mnie przeraża chyba. Tak, to ta. O, to jest terrorystka, mówię wam. Ona tutaj na tym jednym klocku stoi już nie wiem od jakiego czasu, od, nie wiem, może bodajże początku mojej gry. Jak budowałem mur, o tam gdzieś byłem mniej więcej. Patrzę, no nie, ona se tutaj siedzi i się nie rusza wcale, no nie. I nagle się tak odwróciła i zaczęła się na mnie patrzeć tam w górę. I tak się patrzyła normalnie przez cały czas. Ja zacząłem budować, potem się odwracam, patrzę, a ona dalej się patrzy. Ona jest straszna, mówię wam. Tylko nie wiem, co z nią tak naprawdę jest, może się zbugowała na tej pochodni czy co, bo ona w ogóle się nie rusza, tylko tak cały czas stoi w tym miejscu. I się obraca, aby w kółko i beczy.
Cóż, to było interesujące. Wygląda na to, że to miejsce ma jakieś predyspozycje do anomalii. Nawet w tej nowej serii działy się tam dziwne rzeczy. Coś przerażającego. Owce i świnie utknęły w dziurze, którą widzieliśmy idąc tędy na początku serii. No dobra, to już się robi nudne. Przejdźmy do kolejnego, 11. odcinka. Na jego początku poszedłem do kopalni opowiedzieć o moich nowych tunelach i o tym, jak dużo diamentów znalazłem w jednym z nich.
To albo coś w tym stylu. To było zamierzone, to nie był żaden przypadek ani nic w tym stylu, tak tutaj właśnie się schodzi. Tutaj jeszcze nie zacząłem nic kopać, więc nie nazwałem... <sighs> Ten tunel nie ma nazwy jeszcze.
Dokopałem się konkretnie do tych miejsc i ten tytułowy diamentowy tunel faktycznie całkiem sporo ich miał w dość niedużej odległości od siebie. Przy okazji znalazłem też trochę innych przydatnych materiałów. Sporo redstone'a, prawie półtorej staka żelaza. Można by powiedzieć, że robimy żelazne zapasy. Oczywiście pokażę wam wszystkie znalezione rudy diamentów, żebyście doświadczyli w pełni diamentowego ASMR. A kolejne są niedaleko, bo już zaraz tu... A, chwila, zapomniałbym o tym jednym. Gdyby nie to, że dowiedziałem się o nim ze starego odcinka, to nawet nie wiedziałbym, że tu był. Ciekawe, czy dużo diamentów już w ten sposób pominąłem. A tej lawy to lepiej się pozbędę, tak na wszelki wypadek. I jest. To teraz następne. Tu mamy 5. I tu też 5, tylko że oczywiście była pod nimi lawa. Tu mamy taki interesujący podziemny wąwóz i trochę lapisu lazuli.
A to są dwa ostatnie diamenty, czyli łącznie 16. Mi się podoba. Owocne poszukiwania. W sumie to nawet nie były poszukiwania, tylko odgrzebywanie kapsuły czasu, bo już parę lat wcześniej znalazłem te diamenty. To teraz jeszcze wykopię sobie trochę obsydianu, żeby mieć mały zapas. Tak BTW to polecam postawić sobie źródełko wody obok siebie, gdy kopiecie obsydian. Może wam czasem uratować życie i zabezpieczyć przed utratą surowca. No to teraz czas wrócić na górę do budowy muru. Przygotowałem sobie dużo papieru z trzciny cukrowej, żeby uzbroić się w duży zapas książek, zanim przejdziemy na nową wersję gry. Także spoko. Od razu je sobie wykraftujemy, bo czemu nie? Jednak teraz mi się nie chce budować tego muru. Zajmijmy się czymś ciekawszym i zróbmy tą obiecaną farmę pszenicy. Funia, weź się zamknij, gdy nagrywam. No, także tego... Dobrze żyć w zgodzie z naturą. A jak pewnie właśnie widzicie, to miejsce znajduje się tylko trochę pod powierzchnią. Jesteśmy teraz z tyłu tej góry, w której jest nasza baza. Trzeba trochę tu rozkopać i powalczyć z żywiołem, żeby to miejsce jakoś trzymało się kupy.
Zrobiłem sobie tutaj farmę właśnie, z której jestem dumny. Jak zacząłem ją kopać, to mi się tutaj woda zaczęła właśnie lać i się zastanawiałem, skąd to.
Tak przedtem wyglądała moja farma. Teraz postawię na trochę inny design, mniej wierny oryginałowi, bo stara farma była bardzo niepraktyczna. Tym razem zbuduję taki prosty półautomatyczny system, który będzie zmywał nasze plony, po to byśmy mogli je wygodnie zebrać. Dodatkowo między rzędami są półpłytki, więc schodząc z nich nie będziemy deptać ziemi i łatwiej będzie sadzić kolejne nasiona. Pod półpłytkami znajdują się kanały nawadniające. Dzięki temu, że są ukryte, nie będziemy musieli się tak męczyć z wodą, zbierając pszenicę. Jeszcze muszę, aby parę drobnych rzeczy poprawić, dokończyć mechanizm i jakoś go zabudować, żeby schludnie się prezentował. Tak wygląda skończony mechanizm. Jest bardzo prosty, bo jedyne co robi, to przesyła sygnał do tłoków i dodaje lekkiego opóźnienia tym kolejnym, żeby nie otwierały się wszystkie jednocześnie. Taki kaprys akurat miałem. Ważne, że działa jak należy. Nie do końca mi się podoba, jak wykończyłem tą farmę. To drewno brzozowe niekoniecznie tu pasuje, ale takie rzeczy zawsze można później zmienić. To teraz zaczekamy, aż urośnie pszenica.
Nagrałem timelapsa, ale popełniłem duży błąd, bo zapomniałem zmniejszyć ilość klatek na nagraniu z 60 i równie dobrze mogłem też nie nagrywać audio, żeby plik zajmował mniej. Na następny raz będę pamiętał, bo ten konkretny zajmuje ponad 9 giga i trwa prawie 1,5 godziny. Trochę nie przemyślałem tego, spodziewałem się, że pszenica urośnie dużo szybciej, ale wygląda na to, że na tych starszych wersjach gry było dużo gorzej. Przyspieszyłem nagranie do 10 000% i skróciło się tylko do 51 sekund. Póki co mój komputer nie radzi sobie z odtwarzaniem poglądu tego timelapsa, więc mam nadzieję, że nie będzie jakichś problemów przy renderowaniu tego odcinka. A tak poza tym nie zrobiłem jeszcze drugiej połowy farmy, bo póki co ta półautomatyczna sekcja w zupełności wystarczy na moje potrzeby. Może po drugiej stronie umieszczę coś całkiem innego. Na przykład jakąś małą farmę melonów albo coś w tym stylu, żeby wprowadzić tu trochę zróżnicowania. Świetnie byłoby mieć farmę creeperów, chociaż to akurat nie ma nic wspólnego z jedzeniem. To na pewno będzie projekt na trochę dalszą przyszłość, bo potrzebujemy bloków, które pojawiły się dopiero w nowszych wersjach gry. Ale tak czy siak, dostęp do dużej ilości prochu ułatwiłby nam zdobywanie materiałów i budowanie dużych rzeczy pod ziemią. No to czas przetestować farmę w praktyce. Działa idealnie, ale lepiej wyłączać wodę, gdy już mamy zbierać to, co wyleciało, bo bardzo nas spowalnia. To jak farmę mamy zaliczoną, czas wreszcie wrócić do tego muru, bo to już chyba ostatnia rzecz, jakiej nam brakuje. Na naszej drodze stoi dużo więcej drzew niż się spodziewałem. Oj, to zajmie sporo czasu. A tu muszę pobawić się w trochę terraformowania, bo na tym zakręcie zmarnowałbym zbyt dużo kamienia i nie wyglądałoby to dobrze. Tak chyba może być. Lepsze to niż bezdenna przepaść. Co chwilę kończy mi się budulec, przez co muszę biegać w to i z powrotem do domu. W sumie nie mogę narzekać, bo najgorsze już i tak za nami. Dobrze, że wykopałem ten tunel, jednak się przydaje, bo ułatwia mi znacznie drogę do domu. A na naszej farmie pszenicy pojawiły się kałamarnice. Czarny barwnik nie jest czymś, czego wyglądałem na farmie pszenicy, ale nie pogardzę. Już kiedyś miałem taką sytuację, tylko bardziej ekstremalnie.
Sorry bardzo, ale mur już jest gotowy. Nie nagrywałem większości z jego budowania, bo było to strasznie monotonne i nudne. Dlatego myślę, że najlepiej jak od razu przejdziemy do zwiedzania, bo trochę tego będzie. Zaczniemy od wnętrza. Nie robiłem wykończenia w murze, bo szkoda na to czasu. Jest zbyt długi, żeby warto było. Na dole są te jaskinie, w których niedaleko znajduje się zombie spawner. Na starym odcinku w tym miejscu powiedziałem to sławne „ja obietnic dotrzymuję”, którego użyłem w zwiastunie serii. Kontekst tego był taki, że zobaczyłem na półce skalnej kurczaka, któremu obiecałem, że kiedyś go uratuję.
Muszę go kiedyś uratować, tego jestem pewien. Ale to na pewno nie dziś. Nie bój się, musisz jeszcze trochę wytrzymać. Obiecuję, że po ciebie wrócę. Ja obietnic dotrzymuję.
Taka ciekawostka. No i chyba tamtej obietnicy akurat nie dotrzymałem, bo nie pamiętam, żebym kiedyś wrócił się po tego biedaka. Teraz już go tam nie ma na tym świecie. Szkoda. Ale nie czas na smutki, teraz zwiedzamy naszą krainę z innej perspektywy. O, to jest to miejsce, gdzie była ta dziwna owca.
Są jakieś jaskinie, w których nie byłem, widzę. Opuszczone kopalnie. Tutaj gdzieś mi zombie harczy, a tutaj. Tam dalej ta owca stoi, widzę. Żadne aktualizacje nic nie zrobiły. Podejrzane.
Ładne stąd są widoki. Podoba mi się to nasze miejsce. W niedalekiej przyszłości zrobię dużą mapę, żeby zobaczyć, jak wygląda to nasze królestwo w całości. A to już jest niepotrzebne, można to zniszczyć. Spoko by było zobaczyć tą całą okolicę z większym zasięgiem widzenia, ale na razie nie mogę sobie na to pozwolić. Wywala mi grę za każdym razem, gdy próbuję grać z zasięgiem lekko większym niż ten domyślny. Tu jest ten zakręt, gdzie pod warstwą dyrta ukryta jest otchłań, a tu zaraz pod murem jest hodowla krów i świń. Trochę daleko od naszej bazy, ale nie mogłem znaleźć w jej pobliżu żadnych krów i jak już je znalazłem, to nie chciało mi się ich przyprowadzić w bardziej dogodne miejsce. Na nowszych wersjach gry takie zarządzanie zwierzętami jest dużo prostsze, bo można je wziąć na uwięź i po prostu pociągnąć za sobą. A jak zajrzymy pod tą ziemię, to faktycznie jest tam dość głęboko. Ta cienka warstwa na górze jest tylko dla picu, żeby oszczędzić materiał. Idziemy dalej. Z prawej strony jest taki dość obszerny las, a z lewej są te ciekawe formacje terenu, które tak bardzo mi się spodobały w tej starej części świata. Tu jest bagno, więc jakbyśmy kiedyś szukali pnączy czy coś w tym stylu, to bardzo daleko iść nie musimy. Ten nasz mur obejmuje duży obszar, więc mamy duże pole do popisu, dosłownie. W sumie to nawet za dużo miejsca jak na jednego gracza. Nie wiem, co mógłbym zrobić w obrębie tego muru, żeby zabudować to wszystko.
Tu na lewo widać takie jedno paskudztwo, które może być zalążkiem czegoś ciekawego. Jest to platforma, którą sobie przygotowałem, żeby w przyszłości zbudować tam latającą wyspę. Oby się udało, byłby stamtąd ładny widok. Ups, to trochę przypał, ale mogę udawać, że zrobiłem to specjalnie, żeby pokazać wam granicę między częścią świata wygenerowaną w becie, a tą częścią, która wygenerowała się na nowszych wersjach. Jak widzicie, jest dość wyraźna i wygląda bardzo nienaturalnie, a ten ocean otaczający nas w tym miejscu jest wielce obszerny, bo mimo że pływałem już po nim trochę wcześniej, to nie widziałem nawet brzegu po drugiej stronie. Jedynie taką małą wyspę, której florę widać nawet stąd. Tak, mam na myśli to pojedyncze drzewo. I wcale teraz nie przekopałem się na drugą stronę muru, żeby zaoszczędzić czasu. Można by w sumie się kiedyś wybrać na taką wyprawę i zobaczyć, co znajdziemy po drugiej stronie tego oceanu. No i jesteśmy z powrotem w tym miejscu, gdzie skończyliśmy. Jak już pewnie dużo wcześniej zdążyliście zauważyć, mamy tu pustynię, co na pewno w przyszłości się przyda, bo gdy będzie nam potrzeba sporo piasku, nie będziemy musieli daleko szukać. A tu jest mała oaza kaktusów. Ciekawe skąd ich się tyle tu wzięło. Na pewno ja ich nie posadziłem, gdy nudziło mi się podczas budowania muru. Z tej strony kolejny las. Nic specjalnego. Ło, tak długo szliśmy, że zaczęło się ściemniać. Ale to wszystko przez to, że tak się guzdrałem w paru miejscach. Tak czy siak mur jest dobrze oświetlony, więc pewnie można będzie z niego korzystać jak ze ścieżki, bo moby nie będą się na nim respić. Tak się prezentuje nasza okolica w nocy, tak jakby w ogóle kogoś to obchodziło. Chodźmy jeszcze na koniec tej naszej wycieczki na wieżę, bo czemu nie? I co teraz? Trudno w to uwierzyć, ale skończyliśmy wszystko. Skończyliśmy odbudowywać mój stary świat, na którym 8 lat temu zacząłem nagrywać swoje pierwsze let's playe z Minecrafta. Zajęło to dużo czasu, ale to i tak niezły sukces, że nie poddałem się już na początku. Serio, myślałem, że nie dam rady zajść tak daleko, gdy zdecydowałem się podjąć tego projektu.
Możemy teraz zabrać swoje manatki i wreszcie zająć się czymś innym. A tak w ogóle to jesteśmy jedną nogą w nowej erze. Nie powiedziałem wam o tym wcześniej, ale w starej serii nie udało mi się ukończyć całego muru. Zatrzymaliśmy się wtedy mniej więcej w tym miejscu.
Tutaj na razie dotąd zbudowałem, jeszcze będę to kontynuował. Tutaj potem będzie spadek trochę. I o tam nie wczytało się oczywiście jeszcze, ale tutaj jest ta nasza góra, w której jest ta nasza dziura fajna. Duża. Tam jest ta część muru, którą wam pokazywałem na początku, to taka, co już trochę dobudowałem, taka mniejsza. I gdzieś o tutaj w tym miejscu pewnie się spotkają te obie części.
To wychodzi na to, że zrobiliśmy dłuższy mur niż wtedy planowałem. Nie zwróciłem na to uwagi, jak oglądałem te stare odcinki. Przygotowałem na koniec retro ery taki krótki montaż. Nie wiem, czy wam się spodoba, ale szczerze mnie to nie obchodzi tym razem. Strasznie chciałem znaleźć jakiś powód, by móc użyć w ostatnim odcinku soundtracku z Berserka. No to do zobaczenia po drugiej stronie, albo w pierwszym odcinku nowej ery.
Już się skończył ten film, więc nie wiem, co jeszcze tu robicie. Ale skoro jesteście, to pokażę wam parę bonusowych pierdółek, które są wystarczająco ciekawe, by o nich wspomnieć, ale nie miałem okazji, by wpleść je w narrację tego odcinka. Na przykład taki śmieszkowy moment z 11 epizodu.
O, jakiś łod. No co? Już nigdy więcej chyba nie powiem, że pająk jest słodki.
Albo kolejna przygoda z dziwnymi owcami.
Zobaczymy jeszcze, jak to będzie. Co to? Jak ty wyszłaś? Czy ty nie moja? The fuck? Muszę je szybko policzyć. Przecież zamykałem za sobą drzwi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie, jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No to co tam ta owca robi? Tam. Ta owca. Co robi ona tu? Nie ma już jej. Te owce są naprawdę dziwne. Ostatnim razem widziałem tutaj jedną brązową.
Albo wodny potwór z amnezji na naszym bagnie.
To dynia kiedy indziej pewnie. Co ją bije? Ej, no, widzieliście, co się ją zabiło? Nic tam nie widać. Ja się boję, nie, ja już dalej nie płynę w tej wodzie, wolę wyjść stąd. Już na piechotę lepiej pójść.
Tak w ogóle to potrzebny mi nowy mikrofon. Jakość mojego głosu strasznie ujmuje tej serii profesjonalizmu. A szkoda, bo naprawdę ogrom pracy włożyłem w te filmy. A, jeszcze jedno. Pamiętacie ten latający piasek z pierwszego odcinka? Był on pierwszym blokiem, jaki postawiłem na tym świecie, więc pomyślałem, że wrócę specjalnie w to miejsce i go zaznaczę, żeby ktoś przypadkiem go nie zniszczył. No dobra, czas już zakończyć ten film tak na serio, bo rozrasta się na kolosalny projekt. Zróbmy to w starym stylu i jak zawsze pamiętajcie.
Każdy, kto ma jakiś ciekawy pomysł, niech napisze.
Ja z chęcią wysłucham i może się zastosuję nawet do takiego pomysłu. A na dzisiaj to już jest koniec. Do zobaczenia w następnym odcinku. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie, jeśli chcecie. I do zobaczenia.